Dzień dobry, son. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie serii SnowRunnerka. Dzisiaj polecimy sobie nietypowo zadanko z serii. No będziemy jakiegoś grata pewnie naprawiać. Jesteśmy na Zimnogórsk, Tajmir, Rosja. Odzyskaj auto. Zajmij się Step trzysta dziesięć E. pięćset czterdzieści naprawy, sześć jakieś tam oponki, dwieście dwadzieścia tankowania. Tu już mam mapkę wytyczoną bliziutko, więc yy, myślę, że to będzie taki szybki odcineczek. Ale tak jak mówię, nie samym SnowRunnerem, kładami, belkami i takimi zadaniami ta gra żyje, więc takie też mamy do zrobienia. Z góry dziękuję nowym subskrybentom za wszystkie łapeczki, oczywiście obecnym wielkie dzięki. No i co, lecimy. Lecimy sobie tajgą. O, tak w sumie nietypowo, bo mało tajgą jeżdżę. Mało jeżdżę tajgą, ale dzisiaj postanowiłem, że polecimy tajgą. To będzie trzeba na dwa razy przelecieć, bo, bo tego serwisu mi nie starczy. Ale mówię, bliziutko jest. Takie zadanie jedno z bardziej przyjemnych do sobotniej kawusi, jak znalazł. Także lecimy. Kurde, ten komin przeszkadza. Jakbym chciał tak jechać jak zawsze, to tak jakoś zadymia, ale dobra. Tak troszkę boczkiem będzie git. W ogóle nie wiem, jak Tajga sobie tu poradzi, ale myślę, że problemów nie powinno być. Tutaj jedziemy w błociszcze. Mhm. Kurde, drugi raz chyba jadę tajgą. Muszę te kolory jakoś tu pozmieniać, bo wszystkie te woziki mam takie czerwonawe. Ojoj. Mhm. Żebym zaraz ja pomocy nie potrzebował. Mogłem rzucić ten serwis na jakieś duże auto, ale tak jak mówię, chciałem czymś innym przejechać niż Azowem i tymi ciężkimi. Przejadę ja tu? Ojoj. Coś tak. Gdzie strumyk płynie zwolna. Snowker tutaj widzę, już się zaraz mi zanurzy. Czekajcie, ja się od razu złapię, żeby się nie... Jak mi się uda oczywiście. Co tu? Dobra, to złapiemy. Jedziemy.
Mm, coś tak słabiuchno, słabiuchno. Dobra, konkurencję. Ja tak patrzę na, y, obserwuję innych streamerów takich, y, co już grają lata w tą gierę, to oni sobie tą tajgę tak chwalą. Nie wiem, może ja nie umiem ją jeździć może, albo, albo jeszcze mam za biednie ją zrobioną. No ale dobra, coś tam fakt faktem jedzie. Łap tutaj gruncik i jedziemy. Ona też ten, y, małą y, średnicę tych kółeczek ma, bo to jest chyba czterdzieści siedem, jak się nie mylę. E, nie mam większych, więc nie mam odblokowanej modyfikacji do tego. Tutaj, jak dobrze wiecie, są te modyfikacje do odkrywania, więc na map-, na każdej mapie zresztą są modyfikacje do otwarcia. I wtedy coś tam daje. Oj, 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 oj. Mhm. Kopiemy się i wyjeżdżamy. Mhm. Ale to nie... No nie wiem. Chyba że ta tajga nie na tą mapę, albo ja mam jakieś opony, ale mam właśnie te błotne mam, tylko błotne, błotne doskonałe, coś tam takiego. Ale wydaje mi się, że bardziej to będzie chyba zależało od tego, że one są naprawdę malutkie. Jak widzicie, one się całe gdzieś tam kryją. Aha. Dobra. Serwis do pomocy i zaraz będzie potrzebował sam pomocy. No dobra, może się jeszcze jakoś wyklepię. Jedź, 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 jedź. Nie, jednak nie ma to co Azowik. Kurczę, to auto tak zrobili, że naprawdę jest nie do zdarcia. Wóz jest po prostu nie do zajechania. I też ma chyba czterdzieści siedem koła.
Kurde, pomyśląc, że ja muszę tutaj pędzić dwa razy, to tak słabo. Boczkiem, boczkiem. To jest ten tutaj obywatel, co stoi. A co to jest w ogóle za... Aha, okej. Naprawiamy. Sztab. Yy, napraw. Co chcę tak koła. Ale czekajcie, bo ja bym najpierw silnik. Nie tajga, tylko to, ok. Zbiornik paliwa, napraw, silnik napraw, zawieszenie, ok. Rewelacja. Co tam mamy? Jakieś sześć kółek. Mhm. Okej. Czemu on mi pokazuje? Czyli jeszcze bym musiał go zalać, a ja nie mam paliwa, ale może z tajgi zjedziemy dwieście dwadzieścia. I mamy to. Okej, to co? To by było... Boże, co to jest za auto? Step. Boże święty. Ha! Mamy nowy wóz, słuchajcie. Zaraz go zrzucę do serwisu. Albo poczekajcie chwilę, nim pod, podjedziemy. Aha. On tylko ma, ma autostradowe opony, widzę. Nieźle jest potrzaskany. Ale super, zadanko mamy zrobione. Tak jak mówiłem, szybki odcineczek, ale dobra, rzucę tą, rzucę furę do garażu, zobaczymy sobie, złowiliśmy ją, więc mamy, no widzę tutaj ma ten, już jest tutaj ładnie po możliwość, okej. Szybciutki, zobaczymy co tu terenowa, wysokiego zakresu mam. Dobra, zostawię to autko, podwyższone zawieszenie, fajnie, opony, teren, a on nie ma chyba błotnych, nie? Autostrada, uniwersalny teren, aha, okej. Wyciągarkę, dużo średnio mocno. <clears throat> Tu mamy to, zainstalujemy, nie będziemy musieli kupować. Snokerki jakieś, tu ma deple, damy takie. Nie, to wolę ten grzybek wysoki. A co my możemy wrzucić? A, wszystko, to co w standardzie. No, kłód. No zobaczymy w ogóle jak będzie ten. Yy, O, średnie ramy, krótka rama. Mhm. Wykrywacz metalu jakiś, o. Platforma. Mhm. Dobra, kochani, zostawię ten wozik, niech jest, nie będę go, bo zazwyczaj robię tak, że e, sprzedaję te, które e, zdobyłem, ale myślę, że tego byśmy zostawili. Może na jakieś kłody się tu jakoś to <clears throat> może będzie jeździć. Zmieniłem mu opony, więc taki szybki teścik, bo mamy już, tak mówię, zadanko zaliczone, więc nie będę was dłużej trzymał. No, dobra. Zostawimy sobie go i wracamy po tego naszego żuczka. O, tu już nie musimy nim wracać, tylko się też odholujemy. Więc y, mamy zadanko zaliczone. Szybkie, ale, ale tak jak mówię, czasami i takie zadanka są, trzeba je robić, więc wielkie dzięki za oglądanko, życzę wam spokojnego weekendu. Trzymajcie się i do następnego. Hej!